Cześć, witajcie w Drewutni Michała. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o moich doświadczeniach z, o, z pilarką elektryczną od Makity. Kupiłem ją o, kilka lat temu. Sprawuje się fajnie, ale jedną rzecz zmieniłem. Zapraszam na odcinek. Tak jak Wam mówiłem przed chwilą, jedną rzecz w niej zmieniłem. Już Wam pokazuję co. Jak widzicie, ta listwa prowadząca oraz łańcuch jest dużo krótszy niż oryginalne, mm, oryginalna ochronka. Mianowicie po jakimś czasie, po jakichś dwóch latach intensywnego używania, ta oryginalna prowadnica zaczęła mi się wyginać, a łańcuch był bardzo, bardzo cienki i delikatny. W związku z czym, ponieważ mocy jej nie brakuje, to zmieniłem na grubszy łańcuch i trochę krótszą i masywniejszą tę prowadnicę i teraz jest super po prostu rewelacja. Tamta prowadnica była długa, wygodna do cięcia dłuższych rzeczy, natomiast już tak delikatna, że po prostu wichrowała się i gięła przy prawie mm, każdej pracy. Pilarka jest super. Pilarkę absolutnie polecam. Jest stosunkowo niedroga, natomiast tutaj na zastosowania na działce sprawdza się rewelacyjnie. Trzeba tylko pamiętać o dwóch rzeczach i o te rzeczy dbać. Pierwsza, regularnie, właściwie po każdej, po każdej pracy sprawdzamy poziom oleju. Tutaj jest, już Wam pokazuję, tutaj jest przezroczysty kawałek plastiku. Jak się przyjrzecie, o, to się pojawia bąbelek powietrza. Mam pełno nalane oleju. Odkręca się ten kurek. On jest fajny, bo się nie zgubi Wam. To się trzyma na takim plastiku. I tutaj nie wyleje mi się, nie. O. I tutaj wlewacie, wlewacie olej. Powiem Wam szczerze, że ja nie sprawdzałem jaki. Mam jakiś stary, jego po prostu używam. To tylko smarowanie łańcucha. Druga rzecz, którą zaraz będę musiał zrobić, to jest czyszczenie. Co kilka dni pracy odkręcamy ten element. Też to mnie dzisiaj czeka. To jest super rozwiązanie, bo bez narzędzi. Widzicie, samo się odklikujemy i odkręcamy. Zbierają nam się resztki trocin z tym olejem. I to wszystko, można oczywiście tę listwę zdjąć dla wygody. Hop. I również ją przeczyścić. Natomiast te wszystkie elementy tutaj, części, już Wam pokazuję. Te wszystkie nieczystości, bo to jest olej zmieszany z wiórami. Usuwamy. Ja używam profesjonalnego narzędzia, jak widzicie. I to wszystko raz na jakiś czas trzeba usunąć, zarówno z tej części plastikowej, no czyli z pilarki, jak i tam z naszej tej listwy prowadzącej. Czyszczę również ten element. Jeżeli byśmy tego nie robili, to z czasem nam się tam tak nabuduje ta, te trociny z olejem, że łańcuchowi będzie trudno się kręcić i może dojść do jakiegoś uszkodzenia, więc no nie za każdym razem absolutnie, ale raz na kilka dni używania, czyli ja tutaj to tak mniej więcej raz na miesiąc pobytu na działce, mm, czyszczę. To wyczyszczone, to wyczyszczone, czyścimy jeszcze prowadnicę naszą i wszystko składamy. Pamiętajcie, w którą stronę zdjęliście łańcuch, no bo on w jedną stronę tnie, a w drugą nie tnie. Łańcuch tnie dołem do nas. Czyli jak trzymamy tak piłę w ten sposób, to ten element kręci się do nas, no bo góra odjeżdża, dół przyjeżdża do nas. Od mojej strony, jak dotknę palcem, to musi być ten ostry element łańcucha. Mocujemy nasz element i dokręcamy. No i tyle. Działa super. Jak widzicie, dbanie o nią jest mega, mega proste. Dziękuję, że byliście w tym odcinku. Do zobaczenia w następnych. Cześć!